Akt dywersji w Polsce. Potwierdził go premier Donald Tusk. Oto co miał do powiedzenia premier.
Jesteśmy w miejscu eksplozji niedaleko Garwolina, niedaleko stacji Mika. Eksplozji, która miała najprawdopodobniej na celu wysadzenie pociągu na trasie Warszawa-Dęblin. Nie ma niestety wątpliwości, że mamy do czynienia z aktem dywersji. Na szczęście nie doszło do tragedii, ale sprawa jest bardzo poważna. Na miejscu jest y, policja, C B S, prokuratura, eksperci y, badają każdy szczegół tej sprawy. Niestety, jak y, wiemy już w tej chwili, do podobnego zdarzenia mogło dojść również na południowy wschód od tego miejsca, na tej samej trasie kolejowej, gdzie również mieliśmy do czynienia z próbą destabilizacji i zniszczenia infrastruktury kolejowej, która także mogła doprowadzić do katastrofy kolejowej. No, sprawa jest bardzo rozwojowa, trwa badanie, ale rzeczywiście no, nie, nie, niestety nie ulega wątpliwości, że mamy do czynienia z zamierzonym działaniem, z aktem dywersji.